Pan Stanisław ma konto w naszej Unii, pan Wojtek w jakimś banku. Właśnie obydwaj otrzymali płatność czekiem. Stanisław używa nowej mobilnej opcji deponowania czeków w naszej Unii. A pan Wojtek? Niestety, pan Wojtek jeszcze trochę poczeka. A ty masz dużo czasu? Nie czekaj! Korzystaj z bankowości mobilnej naszej Unii.
Witam bardzo serdecznie w studio Radio Rampa panią Marylę Rodowicz. Witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Koncerty już za parę dni, Nowy Jork, New Jersey, Connecticut. I kiedy zobaczyliśmy po raz pierwszy plakat i nazwa trasy koncertowej Jestem szalona, to ja pomyślałam od razu o piosence Wariatka tańczy. Lata siedemdziesiąte. Pani mówiła, że ta piosenka podsumowuje idealnie, ale jestem ciekawa, czy to miało coś do rzeczy właśnie.
No miało, dlatego że też rok temu wyszła moja biografia pod tytułem Wariatka tańczy. Ale też w tym roku w Opolu zaśpiewałam piosenkę Jestem szalona, więc wszystko się zgadza.
Chciałam tak właśnie zapytać, czy to miało jakieś wszystko razem powiązanie, ale już wiemy, że tak.
No tak, też koncert jest szalony, kostiumy, ja mam dużo energii, więc ta nazwa jest trafiona.
Pani zapowiedziała również, że szykuje się trasa akustyczna, jeżeli chodzi o pani przeboje. I jestem ciekawa, czy coś już w Nowym Jorku zobaczymy.
Mhm. Yy, tak, dlatego że w Nowym Jorku to jest taka sala teatralna Town Hall i tam się bardzo dobrze sprawdzają takie utwory kameralne.
Mhm.
No zobaczymy. Zresztą, zresztą zawsze pytam ludzi, co by chcieli usłyszeć. Ludzie wykrzykują różne tytuły. Ja to śpiewam. Czasami są to zaskakujące jakieś piosenki stare, ale jestem przygotowana na wszystko.
A najczęściej zdarza się jakaś jedna? Jeden tytuł?
Och, bardzo różnie, bardzo różnie. W Chicago oczywiście Małgośka, Wsiąść do pociągu, ale to już było, Niech żyje bal. Bardzo, bardzo różne piosenki.
Czyli zależy też od miejsca, w którym pani gra.
Zależy od publiczności.
To najważniejsze przecież.
Tak.
A też widziałam, że fani bardzo ostatnio pisali dużo do pani na temat nowej płyty i pani gdzieś powiedziała, że gdyby taka płyta mogła powstać i być może, że powstanie, to może nam pani zaraz więcej powie. Zaprosiła pani też do niej młodych wokalistów z polskiej sceny muzycznej teraźniejszej. To co będzie z tą następną płytą właśnie?
Nie wiem, czy to będzie płyta z, z młodymi artystami polskimi. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o trasę akustyczną, to moi fani na mojej stronie internetowej w w w zaproponowali sto utworów, sto tytułów.
Mhm. Mhm.
I powiedzieli, że żebym sobie wybrała z tych stu utworów Tamte trzydzieści czterdzieści utworów, które przygotuję. Na razie wybrałam pięćdziesiąt. Zaraz po powrocie zaczynamy próby. Ja zaczynam z muzykami próby.
Mhm.
A pod koniec listopada ruszamy z tą trasą właśnie akustyczną. A z kolei jak ją skończymy w marcu, to już się zaczną y, koncerty, czyli trasa w dużych halach.
Mhm.
Czyli nieustające koncerty.
I ten kontakt pani z fanami jest cały czas bardzo widoczny. To jest piękne, jak pani cały czas jest z nimi w interakcji, że to jest taka dosłownie współpraca. Oni wygląda, że mają bardzo duży wpływ tak naprawdę na pani też działalność.
Ależ tak, i oni wszystko wiedzą, wszystko pamiętają, gdzie miałam jaki kostium, do tego stopnia, że jak przyjeżdżam do jakiegoś miasta, a wszędzie są moi fani z, z danego terenu, blisko tego miejsca, gdzie gram, i oni pamiętają, co miałam w tym mieście na przykład pięć lat temu.
Mhm. Mhm. A...
Yy, więc muszę bardzo uważać i przypominać sobie, co ja miałam na grzbiecie. Oglądam wtedy stare zdjęcia na stronie internetowej czy na Facebooku.
Mhm.
No, ten mój Facebook nie jest taki stary, więc bardziej na stronie. Tam jest dokumentacja z każdego koncertu.
Mhm.
Są zdjęcia, bo robią fani i potem to się wrzuca na stronę.
To sprzyja kreatywności też.
Absolutnie. I też y, mam bardzo dobry kontakt z fanami i organizuję spotkania.
Mhm.
Właściwie po każdym koncercie spotykam się z tymi fanami.
A jeżeli chodzi o kreację i Nowy Jork, bo jesteśmy przecież w Nowym Jorku, Rafał Olbiński zaprojektował dla pani kiedyś sukienkę do Małgośki i to była taka suknia.
Tak, w siedemdziesiątym trzecim roku.
On tutaj, pozdrawiamy go serdecznie, bo jest też przecież naszym znajomym w Nowym Jorku.
No pewnie, bardzo.
Będzie coś jeszcze...
Może Rafał przyjdzie, jeżeli jest w Nowym Jorku.
Właściwie kontaktowaliśmy się z nim, nie ma go, w Polsce przebywa teraz, bo chciałam, żeby jeszcze do tej rozmowy go włączyć właśnie, ale...
A, no właśnie. No właśnie, mógłby coś narysować.
Mhm. Ale jak pani wspomina też tą współpracę z nimi, do, te, do tej charakterystycznej bardzo kreacji?
No to było niesamowite, bo no Rafał już był świetnym artystą, ale nie był tak ogromnie popularny jak teraz.
Mhm.
I teraz ta sukienka szczególnie nabrała mocy, bo ja ją mam. A w przyszłym roku w maju ma się odbyć wystawa moich kostiumów w Bibliotece Narodowej w Warszawie. I ta sukienka oczywiście będzie. To jest jedwabna sukienka. Specjalnie drukowany kupon według projektu Rafała przez fabrykę jedwabiu w Milanówku.
Mhm. To jest już taka, no, no będzie na pewno miło ją zobaczyć jeszcze raz.
No pewnie.
To się rzadko zdarza, żeby tak można było sobie przypomnieć dużo historii. Ale jak jesteśmy historia i Nowy Jork, osiemdziesiąty szósty rok, Klub pięćdziesiąt cztery i to była ta polska ekstrawaganza.
A tak. Tak.
Maryla Rodowicz, Małgosia Ostrowska, no Michał Urbaniak, Czesław Niemen.
Czesław Niemen.
Jak pani wspomina to? Czy wspomina pani za każdym razem, kiedy przylatuje pani tutaj?
To było niesamowite wydarzenie, dlatego że Została sprzedana podwójna ilość biletów. I w dodatku zaczął padać deszcz. Pojawiła się konna policja. Zamknęli tą ulicę. Była straszna zawierucha, właściwie zadyma. Nikogo nie wpuszczali ochroniarze do sali, więc tłum się zebrał na ulicy w tym deszczu, więc było naprawdę groźnie momentami, bo tam policja krzyczała na publiczność, publiczność krzyczała, że nie może wejść, że podwójne bilety. No ale sam koncert był niesamowity. Zresztą supportem był George Benson, wielka gwiazda, znaczy supportem, po prostu grał przed nami, przed tym polskim koncertem.
I to był... Mhm. Mm.
No ale tłumy publiczności i taki bardzo ważny koncert.
To było bardzo duże przeżycie dla Polonii zresztą przecież, zobaczyć was wszystkich na jednej scenie, prawda?
Tak.
Tak.
Wiem, że Agnieszka Osiecka, moja zaprzyjaźniona autorka, jej nie wpuścili na koncert.
Mhm. O.
I właściwie się pobiła z ochroniarzem. Była, był taki incydent.
Czyli to ona miała też, też miała emocjonujące przeżycia.
A, a, tak, a mój mąż, yy, który był ze mną, ja mu powiedziałam, słuchaj Andrzej, tam nad sceną była taka rampa.
Mhm. O, rampa, tak jak nasza.
Yy, tak jak właśnie wasza rampa, trzeba było wejść po drabinie i nad sceną można było przejść yy, na drugą stronę. Ja powiedziałam, słuchaj, rób dużo zdjęć, wejdź na tą rampę.
Mhm.
I mój mąż oczywiście wszedł, mąż jest wysoki bardzo, a za nim taki potężny murzyn, ochroniarz, powiedział, że to jest zakaz fotografowania i on go gonił po tej rampie.
Mhm.
<laughs> Także naprawdę się działo.
Czyli tam działo się drugie przedstawienie, jak gdyby.
Tak, tak. <laughs> To Agnieszka Osiecka walczyła z ochroną, tu mój mąż na, na, tej, na tej drabinie z ochroniarzem.
No to, to był na pewno też, jak widać, niesamowity koncert i dla was i, i długo zapamiętany.
Tak, tak. No zwłaszcza, że byli świetni muzycy amerykańscy.
Mhm.
Grał y, Marcus Miller na, na basie, Lenny White na bębnach. No, świetni czołowi muzycy, bo to wszystko organizował Michał Urbaniak od strony muzycznej.
Mhm. Lata sześćdziesiąte to był też taki czas bardzo dobry dla muzyki tutaj amerykańskiej. Pani pierwszy występ w Opolu też w tym czasie i pani się...
No ale to koniec lat sześćdziesiątych.
Tak, koniec lat sześćdziesiątych, ale pozostawały te wpływy.
No tak.
Pani się inspirowała tą muzyką amerykańską?
Absolutnie, bo moja pierwsza muzyka, jaką grałam, to był folk. Folk, taki country. To była bardzo ameryka... To były wręcz amerykańskie utwory, do których zostały napisane polskie teksty. Śpiewałam Boba Dylana, utwory Pete Seeger, Peter Paul and Mary. No takie miałam brzmienie, grałam na akustycznej gitarze, na dwunastostrunowej. Moi muzycy też, dwóch gitarzystów, więc to było takie charakterystyczne brzmienie.
W Polsce zupełnie nowe.
Mhm.
I dlatego to pewnie mia- tak miało sukces.
Tak się przyjęło, to była to no, no piękne.
No tak, to był, pierwsza płyta to był siedemdziesiąty rok, no a potem to już dużo piosenek, dwa tysiące.
Mhm. A pierwsze Opole, właśnie tak jak mówiliśmy, sześćdziesiąty ósmy rok i co ludzie powiedzą i to...
Ach, ale pani jest przygotowana, Boże.
Bo ja się za bardzo w tym kontekście właśnie i, i, i tego Dylana, i pani kreacji, i, i jeszcze to, co ludzie powiedzą, ta piosenka, które myślę hasło dzisiaj też troszeczkę nabrało innego przesłania, bo bardzo często dzisiaj się wiele osób myśli, zanim coś stworzy, co ludzie powiedzą, zamiast się skupić na tworzeniu.
Tak, ale to była, to była taka piosenka, którą mi narzucili i powiedzieli, że albo to zaśpiewam, albo w ogóle dziękujemy pani. Ja byłam debiutantką i ta, ta piosenka mi nie leżała, bo to zupełnie, ja tutaj ten folk amerykański z gitarą, a tutaj z orkiestrą taki walczyk, zresztą z tekstem Agnieszki Osieckiej. To mi w ogóle nie leżało. I zresztą przepadłam jako ta debiutantka z tym utworem.
Mhm.
Dopiero w następnym roku, właściwie w sześćdziesiątym dziewiątym, dopiero w sześćdziesiątym dziewiątym, jak już z gitarzystami zaśpiewałam piosenkę Mówiły mu, potem Wozy kolorowe, to to już były prawdziwe sukcesy.
Powiedziałam. Mhm. Czyli nie było takie właśnie ważne w sumie, co ludzie powiedzą czasem dla pani. Czy, czy jest to ważne dalej w życiu prywatnym, w życiu zawodowym teraz?
Absolutnie tak.
Mhm.
Ja bardzo jestem wrażliwa na to, jak mnie odbiera publiczność.
Mhm.
Ja zresztą śpiewam dla publiczności, więc bez publiczności mnie nie ma, a w ogóle nie ma artysty. Więc bardzo się starannie przygotowuję i wybieram kostiumy. Tutaj przywiozłam cztery walizy kostiumów. To i tak nie są wszystkie, które zwykle wożę, no ale wiadomo, że są ograniczenia.
Mhm. Bardzo się nie możemy doczekać, zobaczyć je. I chciałam jeszcze panią zapytać o album również Polska Madonna.
To był osiemdziesiąty siódmy, to syn miał siedem lat, a córka się urodziła w stanie wojennym w osiemdziesiątym drugim.
Siódmy rok. Mhm.
I nie przyjęli jej do przedszkola, bo stwierdzili, że, yy, że, że są kobiety, które bardziej potrzebują tego przedszkola.
Mhm.
I pamiętam, że jak wyszłam, a byłam w ciąży już z, z Jędrkiem, z synem, który jest tutaj ze mną, czyli z najmłodszym dzieckiem.
Tak, tak. Mhm.
I wiadomo, wiadomo, że kobieta w ciąży jest szczególnie wrażliwa i śpiewając ten tekst Polska Madonna, po prostu miałam zaciśnięte gardło i się sama wzruszałam tym tekstem.
Mm.
Zresztą zaśpiewam to w Town Hall w piątek.
Ja myślę, że dla wielu kobiet to jest dalej taki tekst bardzo przejmujący.
Tak, tak, tak. Ja to śpiewałam w ubiegłym roku, nie, w tym roku w Opolu. W tym roku w Opolu śpiewałam, był taki koncert, gdzie śpiewało się stare utwory. Zaśpiewałam właśnie Polską Madonnę. Bardzo wzruszająco to zabrzmiało.
Mm. Te emocje są bardzo odczuwalne i dziękujemy pani za to, za to właśnie też wywoływanie tych takich przejmujących emocji. I chciałam panią zapytać o pasję. Pasja jest takim tematem przewodnim w naszym radio też. Bardzo wspieramy młodych ludzi z pasją. I takich młodych chodzi mi o staż, doświadczenie, którzy dopiero zaczynają, <clears throat> nagle się zdecydowali, że to, co kochają, chcą robić w życiu. Czym dla pani jest pasja teraz?
Właściwie internet jest moją pasją, dlatego że ponieważ dużo gram koncertów, więc kiedy już jestem w domu i, i, i mogę otworzyć, zjeść śniadanie, otworzyć laptopa, i to już ryt, rytuał się z, zrobił, dlatego że wypiję kawę, wchodzę do internetu, sprawdzam wiadomości, odpowiadam fanom i, no i mogę powiedzieć, że ten internet jest moją pasją.
Pozwala na kontakt z panią też fanom, co jest coś, czego wcześniej było możliwe tylko na koncertach.
No tak, ja, ja, ja bardzo lubię ludzi, lubię z nimi rozmawiać.
Mhm.
Inni artyści się dziwią, mówi, co ty siedzisz i sama odpowiadasz? Zresztą ludzie często pytają, czy to naprawdę pani odpowiada, a to pani właśnie.
Czy to pani? To pani.
<laughs> Pani idzie na mecz, robię sobie zdjęcie na stadionie i potem piszę, tylko pytam na przykład przed meczem Polska-Niemcy, jak typujecie, bo moim zdaniem wygramy dwa jeden. No to nikt nie chciał wierzyć, no bo to nigdy w życiu nie wygraliśmy z Niemcami.
Ale to był niesamowity mecz, prawda?
Tak, yy, tak, to prawda.
Tak powiedziawszy przy okazji.
Także to ja siedzę, ja piszę, ja odpowiadam.
Bardzo też za to dziękujemy, bo miło jest z panią porozmawiać i wiedząc, że to właśnie jest Maryla Rodowicz.
Prawdziwa, jak żywa.
Tak, i to jest świetne. Pani Marylo, co jest dla pani najważniejsze w życiu?
Yy, no moja praca jest bardzo dla mnie ważna, bo to jest moje całe życie, ale gdyby nie rodzina, fakt, że mam rodzinę, dom yy, i ten dom mnie stawia do pionu, dlatego że jak yy, wchodzę do kuchni na przykład i mój mąż mówi: Maria, przestań gwiazdorzyć. <laughs> I Maria jest ustawiona do pionu i mówi, pusta lodówka. <laughs> I ja na przykład kończę wieczorem jakiś program, jeszcze mam make-up i lecę do sklepu prosto z telewizji i robię zakupy, bo jest pusta lodówka.
Bo to są te obowiązki, prawda?
No tak, oczywiście.
Jako kobiety, żony, matki.
Tak. Czy w nocy wracam na przykład z koncertu, jest godzina czwarta rano i czekają na mnie koty.
Mhm. I co wtedy? Pani Ile ma pani kotów?
No najpierw muszę wstawić kwiaty do wody, więc yy, nalewam wodę do wazonu, wstawiam kwiaty, bo to jest dla mnie bardzo ważne, żeby te, te kwiaty, które jechały tyle godzin w samochodzie.
A. Mhm.
Potem gadam z kotami i otwieram laptopa i piszę, że już dojechałam, jest godzina w pół do piątej rano.
A fani, bo widzę, oni na bieżąco pani odpowiadają.
Tak, tak.
Bardzo się cieszymy, że panią gościmy w Nowym Jorku i bardzo bym prosiła, żeby pani zaprosiła na koncerty w Nowym Jorku, w New Jersey i w Connecticut.
Ależ oczywiście bardzo gorąco zapraszam. Pierwszy koncert na Manhattanie w Town Hall, sobota Lodi i niedziela New Britain.
Mhm. Bardzo zapraszamy serdecznie i bardzo dziękuję pani za wizytę w studiu Radio Rampa.
Dziękuję bardzo. Maryla Rodowicz, pozdrawiam gorąco słuchaczy Radia Rampa. Całuję.